Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Skąd Państwo przyjechali?
E, z Lubelskiego.
Ale miejscowość.
Annopol.
Annopol, o, to taka znana miejscowość.
Tak, Wisła.
Bo to związana z Dąbrowskim.
Tak, tak.
Tak. I, i co, jak się podoba w Sopocie?
Pięknie.
Dobrze.
Pięknie.
Chociaż zimno.
Piękna pogoda.
Ale dzisiaj się morsy kąpały sopockie w morzu przed chwilą.
No widziałam.
O, proszę, jakie łachy tutaj yy, naniosło, jak był sztorm, to się zrobiło super płytko, bo tutaj była normalnie woda, a teraz już mimo tego, że plaża się jakby powiększyła w tym kącie i molo już <laughs> prawie stoi na lądzie. <laughs> Proszę bardzo, jak jest płytko, widać tutaj rybitwy sobie stoją normalnie na lądzie, bo tyle taka łacha piachu przyszła i już molo jest w tej chwili na, na plaży postawione częściowo. Ludzi jest dość sporo. Mamy dzisiaj szesnastego października i wiatr jest dość chłodny, z pięć stopni może, ale ludzie spacerują po molo sopockim. Tam widać Orłowo i drugie molo. Drugie molo orłowskie widzimy. O. Co przy wysokim stanie wody. No, zakaz skakania. Przed chwilą widzieliśmy, że głębokość jest żadna, bo tutaj ptaszki sobie stoją na nóżkach. O, jaka to jest głębokość i jak tu można skakać przy takim molo płytkim. Niektórzy skakali, no niestety. I już jeżdżą na wózkach inwalidzkich albo nie żyją. Tutaj mamy marinę, która została wybudowana onegdaj ładnych kilka lat temu, może ze cztery już będzie. Ja tu byłem na otwarciu tej mariny. Idziemy dalej, tam mamy restaurację. No i przystań dla statków, którą ostatnio rozebrało morze, tą przystań. Dolny pokład został rozebrany. Idziemy dalej. No ludzi widać pełno.
Spacerują. No, w niedzielę trzeba aktywnie spędzać czas, a nie siedzieć w domu. Przepraszam. No, te wszystkie komórki to ludzie nie patrzą na, na piękną pogodę, na świat, tylko w komórkę wszyscy się gapią. Każdy w komórkę się patrzy. Ja nie wiem, co to jest. Bez komórki żyć już nie mogą. Uzależnieni od komórki są ludzie. O, i tu już mamy marinę. Marina jest wypełniona jachtami, motorówkami i jachty energii. Jeden z przodu stoi. Firmowy. O, przepraszam. I tam stoją jachty. No bo jeszcze niektórzy pływają na jachtach. Katamaranów nie widzę, wypłynęły. Były też katamarany. Tutaj ludzie na mostku sobie ten robią te zdjęcia. I wchodzimy na górę, na górny pokład. Tutaj żegluga gdańska operuje, a tu możemy pokazać, co zrobiła e, ostatnie dziesięć skali Boforta zniszczyło tutaj dolny pokład.
jedenaście.
A nawet jedenaście w porywach było. I dolny pokład jest rozebrany przez morze, że tak powiem. I tutaj po prostu no, trzeba będzie kapitalny remont robić. No widzę, belki jeszcze się ostały, ale deski powyrywane, niektóre belki też się rozleciały. No może to jednak żywioł, siła, siła tego żywiołu zrobiła swoje. No ale już nie pływa żegluga gdańska w związku z tym, że nie ma gdzie cumować ich statek. I nie może. Też nie ma statku Pirat, który tu zawsze turystów woził. Już nie ma po sezonie. Tutaj mamy restaurację. Restauracja jest taka. Restauracja jest tutaj taka ładna. Meridian. Wszyscy sobie tam siedzą i jedzą. Lulki palą i swawolą. Turyści.
No i tak to wygląda. Pusty ogródek, bo zimno. Nie chcą siedzieć w ogródku turyści. I miejscowi też. No trochę ludzi jest na molo w Sopocie, jak widać. Sopot Molo. Sopot Molo. Tu jak widać jest jeszcze zdjęcie. Gmina Miasta Sopot, beneficjent z programu. Wybudowali przystań unijnego jachtową. Tu pan prezydent z panem prezydentem byłym, byłym Komorowskim otwierał molo w Sopocie. Uroczystość była szóstego lipca dwa tysiące jedenastego roku. To już będzie pięć lat. Tak jak to mówiłem. No, Pomorska Telewizja Narodowa, wasz fotoreporter z Gdańska, tym razem z Sopotu, Sławomir Ziembiński. Dziękuję.